Czarna Wołga ruszyła. Czekaj, poczekaj. No jedenastego listopada ruszyła parada. Stój! Ty sobie przesiądź się, bo ja chcę filmować.
Nie, to wsiadaj do tyłu!
Przesiądź się, ja chcę filmować, no co ty? No przejdź do tyłu, no. No przejdź, no. No kurde, jak ja mam filmować z tyłu, no. A w dupie mam, no idę do drugiego samochodu. Mogę się dosiąść? Mogę? Będę filmował. No? No wsiadam, jo? Stań na chwilę. Stań na chwilę. No pojadę z tobą, no będę filmował. Co? Dziękuję. Mogę dosiąść? Dawaj.
Do tyłu! Ej! Majster! Wsiądę do ciebie! No nie chce mnie zabrać, on nie chce, czemu?
No jest życie.
No. Ostrożnie.
Dawaj, wsiadam, wsiadam, ej! Wsiadam! O. Dawaj, dawaj.
Z tyłu lepiej robi zdjęcie.
E, to. Z tyłu to z tyłu.
Z tyłu to z tyłu, panie.
Jak się nachylę, to mam wszystko w tyle. No. O, ten już tu jest, o.
To. Mały, mały.
Jest tam już.
Mały, mały taki. Ręce do góry! Ręce do góry!
To, to najwięcej jechał, a to było na widzę.
Co?
To tam idą piechotą.
No ja wiem, no pies idą na pies. Z, flag, z flagą idą.
No ale wcale na stryk widać.
No to co zrobisz? No to... Wziąć automatyczna skrzynia biegów i co? Ręce do góry! Dawaj, flaga spadła, ty. Dobra.
To wasze.
Trzymaj, trzymaj, tam przypnij sobie do burty.
I bez, bez łokciów wystarczy.
O, trzymaj, trzymaj w ręku. Ręce do góry! A, a ręce do góry! A! Czekaj, czekaj. A gdzie policjant nie ma? Policjance pomacha.
O, patrz tam z tyłu i to piechotą idą.
Ręce do góry! Ha!
Ręce do góry! Czarna Wołga jechała. Ręce do góry! O! Czarna Wołga, no!
Czarna Wołga!
Jo.
A dzieci nie ma!
No masz tam jednego dziecka.
Cicho tam. Nie pyskuj, młody. Młody, nie pyskuj.
Panie, a gdzie masz panią swoją?
No została w domu, bo przeziębiona jest. Nie chciała.
To kurwa, co ty odkrywasz tu w nocy?
No bo ja całą noc ją odkrywałem, nie? Kolumb odkrył Amerykę, ja żonę odkrywam. To to normalne. A moja, a moja żona się nie ubiera na noc do spania, śpi nago.
No, tak trzeba.
No i tak się trochę
Żeby wiele nie szukać, tylko zaraz
zaraz jest.
wiadomo gdzie wsadzić.
Wszystko na swoim miejscu. Ty, ty nie, nie mów takich spereźnych rzeczy. Ty, to jest święto. jedenastego listopada, powiedz coś o świętu.
Święto lekarza i to jego...
Ręce do góry!
O Jezus Mario! O Jezus!
No, no, no!
Tak jest.
Dzieci porywałem. Ty jesteś znany z tego. No dawaj go, ja go zaraz pokażę. A, dawaj go, dawaj go, dawaj go, odkręcimy szybę. A, on uciekł już. Patrz, już uciekł. Zwiał, kurwa.
Bo on się boi siebie.
On wiedział, że to ja jadę. Ręce do góry! Ręce do góry! He! Już! Policjant już wiedział, że ja będę jechał. I wszyscy już mają <coughs> na mnie, wiesz, informacje. Nie, nie, nie szarp. Postój trochę i pojedziesz. No po co jedziesz tak szybko? No sobie postasz i pojedziesz dalej, no. Ręce do góry! He! <coughs> Ja pierdzielę.
Dzień dobry.
Cześć! Ręce do góry! O!
Kocham wszystkich tego dnia! Także pozdrawiamy serdecznie Sex Shop Erotyczne Sny!
Straż miejska stoi.
Jesteśmy wraz z nimi! No bo
Ręce do góry!
naszej miłości wzajemnej
Ręce do góry!
Ładnemu chłopcu.
Ręce do góry! O!
Pozdrawiamy serdecznie! Kroczymy przez ulicę Jana Heweliusza.
Ręce do góry! <laughs>
Dzień dobry pani, dzień dobry pani, dzień dobry pan. A gdzie są akcenty patriotyczne? Za rok nie wpuścimy.
No nie mogą mnie aresztować, bo ja w czarnej wodzie.
Obiecuje pan? Dobra. W porządku.
O!
No i moi drodzy, idziemy taką trasą przez Gdańsk, która tak naprawdę jest też trasą
Ręce do góry! Już! Ręce do góry! Już!
Telefon trzyma, nie mogę.
historyczną. Tu zaraz, parę kroków stąd, może piętnaście metrów stąd, stały trzy słynne kamienice.
Nie. Flagę miał flagę.
Dzień dobry.
Oni nie słyszą.
Ja, Antoni Abraham,
To jest nasz Jan Heweliusz pomnik. Jana Heweliusza. Coś mi się porobiło. Coś mi się z filmem spieprzyło. Z kamerą. Z kamerą coś się stało. O kurde. Ale nie, już się naprawiła. O, no ja wiem, bo tu...
Patrz ile kłódek wisi.
Bo oni tu...
Nie.
Na złom. Ręce do góry! He! Ręce do góry! Ręce do góry! Już! Ręce do góry! He! Ręce do góry, no! Już!
Dawaj abordaż, piracie!
Kurczę, abordaż, abordaż. Czarna Wołga. Ręce do góry! No! Ręce do góry! Już! Ręce do góry! O! No podnoszą, a co mają robić?
No pięknie, ładnie stoicie, tak trzeba.
Komu stoi, to stoi, nie?
No czas.
Czasem. Ręce do góry! Już! Ręce do góry! Ręce do góry, chłopaki, już! Do góry ręce! No jest trochę, nie? No ma pogoda ładna, a co mają robić? A ty wiesz, ile przyjechało do Gdańska? Ręce do góry! Już!
Ładnie zdjęcia robić, proszę.
Ręce do góry! Już! Tam pełno ludzi. Ręce do góry! Już! Ręce do góry! Ręce do góry! Ręce do góry! Wszyscy! Już! No, na co czekacie? Bo to czarna Wołga, my porywamy dzieci.
Właśnie mówię, że trzeba porwać kogoś.
I dziecko trzeba wsadzić.
Kurwa, skąd was się tyle nabrało?
Ręce do góry! Ręce do góry! Już! Ręce do góry!
Po drugiej stronie
O! Nareszcie jednych sąsiadów spotkałem.
postawił
Jest, jest. Ręce do góry! Hej.
No dzień dobry, spotkałem.
Czasami tak się wy, wy, wypływa. Ręce do góry!
ówczesnym milionerem, ale miał taką szajbę, że wszystkie pieniądze prawie wydawał na naukę, na astronomię, na badanie nieba.
Ręce do góry!
Obserwatorium na dachach. Obserwatorium na dachach, które się znajdowało, zbudował za własne pieniądze. Pozdrawiamy serdecznie bossa z całej sytuacji. <laughs> Cześć moi drodzy, witamy serdecznie.
Ręce do góry! Ręce do góry!
Witamy kolejnych naszych tutaj. Jak was dużo! Myślę, że podczas ja pochodu, pochód będzie trwał jeszcze z pół godziny.
Dużo was, dużo was.
Jest nas tam od krowa.
Ręce do góry! A!
Liczne grupy rekonstrukcyjne. Wygląda to fajnie, prawda? Ale co jest fajne? To, to nie jest, drodzy Państwo, inscenizacja. To są ludzie wielkiej pasji.
Ręce do góry!
Miłośnicy historii, którzy dzielą się swoją pasją wraz z wami.
A! Siadaj, siadaj!
Bo dzisiaj ta parada to jesteście wy wzdłuż drogi i my jadący po drodze.
Ręce do góry!
Doceniam, widzę piękny szalik.
Ręce do góry! O! Już ręce do góry!
Pozdrawiamy serdecznie. Pan pozdrawia.
Ręce do góry!
Gdańszczan, piękny szalik. A pan za rok szalik, bo nie puścimy.
Ty, Adam, jedna, chcia, jedna chciała się dosiąść.
Witamy serdecznie, witamy serdecznie, pozdrawiamy.
Jedna się pytała, czy może się dosiąść.
Weźcie za rok jakieś... Y, y.
No ładna. Ręce do góry!
Za rok trzymamy kciuki, żebyście mieli, dobra? Fajnie. Dzień piękne dwie flagi.
Ręce do góry!
Witamy pana serdecznie.
No tak, bo cię na, na ten cię na, na plac się nie wpuszczą.
Polska to podstawa. Dzień dobry, witamy panią na balkonie, gdańszczankę, panienkę z okienka.
Bo tam, nie, bo tam już święto,
To chyba już nie panienka, czy panienka?
tam już robią ten jarmark, ten będzie.
Już za... Aha, no to już niestety, po ptaka.
No, może narodzeniowy.
Dobra. Witamy państwa na balkonie.
Ręce do góry!
Cześć.
Ręce do góry!
Witamy was. Witamy, pa, witamy wszystkich, którzy w oknach patrzą na naszą paradę. Panią widzimy. Dzień dobry, pozdrawiamy serdecznie. I państwa po lewej stronie na balkonach. Witamy gorąco.
Tutaj się do Mariackiego teraz.
Moi drodzy, idziemy w długiego targu.
Ręce do góry!
Tam na długim targu pod zieloną bramą stoi strzelba.
Ahoj!
Tam będziemy śpiewali, kochani, pieśni patriotyczne, a potem zaśpiewamy hymn.
Ręce do góry!
Piękne rodzinne Gdańszcza. Warto wysoko rozdzielać, potem na stronie Gdańska.
Ręce do góry!
Każda twarz będzie cenna, pamiątka.
My dzieci porywamy. Czarne dzieci porywamy dzieci.
Cześć, dzień dobry.
Ręce do góry!
Serdecznie.
Co? Trzeba zjechać na dół. To za nimi będę jechał, tak?
Co, co? Dalej jedź, no.
Dobra.
Co tam marudzi?
To jest zjechać na?
A gdzie ty tu możesz zjechać? Nie możesz zjechać tam. Głupoty gada, przecież tu nie ma gdzie zjechać. Musisz jechać tak jak oni.
No tak jak oni jadą.
Oczywiste. Bo ty, wiesz, nie jest, jesteś identyfikowalny przez nich. Nie zapisali cię w rozdzielniku. Ręce do góry! <laughs> Ręce do góry!
No ja bym miał tak codziennie jeździć, to już bym się zakatował.
Ręce do góry! A, już! Korsarz! No, to ty nie znasz mnie?
Nie te czasy!
No jak nie te czasy, czasy. A kto wygrał bitwę pod Oliwą? My! No. Bitwę pod Oliwą kto wygrał? My, korsarze. Te czasy, to on tam gada, głupoty. On się nie zna.
O, ale śmierć. Chyba gdzieś tam łukasz staje.
Nie, na szeroką jedziesz. Prosto jedź.
Dobra, jedzie tam.
Jedź tak jak oni, chuj tam się przejmie. O, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, jedź, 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 śmiało.
Uważaj, żeby po paznokciach nie przejechać.
Ahoj! Ręce do góry, już! Ręce do góry!
Tyle co do lekarza, nie?
Ojej, ojej, ojej. Ręce do góry! Ja pindziolę. To chyba już koniec. No trzeba za nie zaparkować gdzieś tu musisz. Nie wyjeżdżaj, nie wyjeżdżaj, bo nie wyjedziesz. Musisz jechać do przodu jeszcze, daj do przodu.
Cały czas jadę do...
Cały czas do przodu, bo tam...
Ten już tu gdzieś stał.
Słuchaj, Adam, tam możesz wyjechać na szeroką dopiero, tu nie wyjedziesz. Na szeroką, tam za Mariacką.
O, tego pytać, gdzie tu stała.
Dobra, jedź, nie pytaj, tylko jedź za szeroką. No mówię ci, że na szeroką musisz wyjechać. Tu nigdzie nie, nie pytaj się. Kogo nie musisz się pytać. Ja tu rządzę chyba, nie? Czerwony korsarz. No, także parada, parada się już zakończyła.
No gdzie?
I wszyscy przejechaliśmy, wjechaliśmy na ulicę tą, no. Świętego Ducha chyba, tak? Świętego Ducha. Ahoj, no jedź do przodu tam.
No jak? Jak samochód stoi.
A, to tylko popchnij.
Popchnąć go?
No popchnij go. Już jadą dalej. Dobra, już to było, to było, ale to już było. Gdzie jest ten kurt, kurtka wodna moja? Kurtka. No i do...